Kilka chwil temu zakończył się kolejny livestream z twórcami gry Diablo 4, tym razem dotyczył sezonu pierwszego. Ja w tym materiale w dużym skrócie postaram się to wszystko omówić. Zacznijmy od tego, że sezon pierwszy wystartuje 20 lipca, z kolei aktualizacja do sezonu pierwszego odbędzie się 18 lipca. I teraz ważna rzecz, która jeszcze będzie komunikowana przez samego Blizzarda. Po tej aktualizacji będziecie musieli zalogować się na swoich starych postaciach. Tak, wiem, że to jest trochę komiczne, ale słuchajcie, co się dzieje. Chodzi o to, że jeżeli macie jedną, jeżeli macie kilka postaci, ale powiedzmy na tej jednej głównej postaci macie odblokowaną całą mapę i wszystkie ołtarze Lilith, to wystarczy na tej jednej głównej postaci. Jeżeli natomiast jesteście graczami, którzy odblokowali na jednej postaci prawą część mapy, na drugiej lewą część mapy, a na innej północną część mapy, to zalogujcie się na każdej z tych postaci, ponieważ wasze doświadczenie nabyte w postaci odkrywania mapy i ołtarzy Lilith sumuje się i przechodzi na rozgrywkę sezonową, dzięki czemu odblokujecie sobie bonusy związane z reputacją, tak? Czyli skill pointy i ładunki potionów. Już od razu na starcie będziecie mogli mieć tego więcej. Dlatego pamiętajcie, żeby to zrobić, to jest dosyć istotne. Sam sezon pierwszy będzie związany ze skażeniem. Do gry wchodzi skażenie i to skażenie atakuje naszych przeciwników. Czyli wszystkie demony, potwory, generalnie każdy przeciwnik, każdy rodzaj przeciwników może zostać skażony. On będzie wyglądał w charakterystyczny sposób. Dotyczy to mobów elitarnych w głównej mierze. O co tutaj chodzi? Jeżeli natraficie na przeciwnika elitarnego, który będzie skażony i go pokonacie, wtedy on się odrodzi w takiej potężniejszej formie, tak to określmy, nazwijmy to eventem, tak? Rozpocznie się event. Gdy ten event zakończycie, wtedy wypadnie wam taki gem. Gem, a w zasadzie nazwijmy to po prostu mocą legendarną. Mocą legendarną, którą będziecie mogli włożyć sobie do biżuterii, do soketu biżuterii, czyli będziecie mieli dostęp do trzech kolejnych mocy legendarnych, które będą miały wpływ na wasz build. Tych mocy legendarnych ogólnie będzie ponad 30, dokładnie 32 moce legendarne. One będą rozpoznawane poprzez cztery różne kategorie. O tym bliżej pewnie jeszcze bliżej samej aktualizacji, albo możecie tutaj się zapoznać też na stronie, jak to wygląda, ale tutaj też zbyt o wiele więcej rzeczy nie ma, tak? Nie ma pełnej listy tych mocy legendarnych. Myślę, że dopiero patch notes nas uraczą takimi rzeczami. Więc skażenie i mechanika związana jest po prostu z modyfikowaniem buildów przy pomocy trzech kolejnych mocy legendarnych, które będziecie mogli mieć włożone w waszą biżuterię, w wasze sokety biżuterią. Warto dodać do tego też to, że będą nowe misje. Nowe misje, które będziemy mogli rozpocząć już od pierwszego poziomu. Uwaga, jeżeli zakończycie główny wątek fabularny. Więc co istotne, tak, to oprócz odkrycia całej mapy i oprócz odkrycia wszystkich ołtarzy Lilith, no to jest też ta fabuła.
główna fabuła, którą należy zrobić, więc z tym po prostu działajcie, tak? Z tymi elementami, żeby móc od razu przy sezonie pierwszym zacząć zabawę. Dalej, co jest dla mnie dosyć drobnym rozczarowaniem, będzie nowy boss, tylko jakiego poziomu to będzie boss? W sensie to będzie kolejny boss do Dunga, czy to będzie boss na końcu rozgrywki fabularnej? Tego nie wiem, ale mamy informację o jednym nowym bossie. Do tego nowy gear, czyli 6 nowych unikatów i 7 nowych mocy legendarnych. Z tymi mocami legendarnymi też troszeczkę, troszeczkę mało. Wydawało mi się, że będzie tego więcej, no ale mamy 32 moce legendarne włożone jako elementy do socketów, do biżuterii. Z tym, że właśnie, czy to jest coś niesamowitego? W zasadzie tak, stwórzmy 39 mocy legendarnych, ale podzielmy je tak, żeby tutaj włożyć do socketów, a tutaj ten. No, dobra, fajnie, fajnie, nie jest to materiał o narzekaniu, o wytykaniu błędów, więc jedziemy dalej. Mamy bossy, mamy moce legendarne, mamy unikaty i teraz tak, Eternal. Wybaczcie, że korzystam z kartki, ale jest to w tym materiale konieczne. Eternal nie będzie miał dostępu do fabuły sezonowej. Czyli to, co jest związane z sezonem ściśle, na Eternal nie wchodzi. Na Eternal z kolei wchodzą moce legendarne i unikaty. I od razu jak ten sezon będzie startował, to też na Eternalu, czyli na tej takiej linii bez sezonu, będziecie mogli te unikaty sobie dropić, jeżeli ktoś nie będzie chciał sezonów zaczynać. Odnośnie Battle Passa, tutaj zauważyłem drobną zmianę. Używanie prochów. Używanie prochu zostało przeniesione na level 40, czyli zostało odsunięte zdecydowanie mocniej od tej początkowej fazy rozgrywki. No chyba po to, że gdzieś tutaj były jakieś przypuszczenia i zarzuty co do pay to win, więc w zasadzie no bardzo dobrze, że tak zrobili. Ja się cieszę, zobaczymy, jak to finalnie wszystko sobie dalej wyjdzie. Odnośnie samej marchewki, o której tutaj już mógłbym powiedzieć, to z tym pozwolę sobie jeszcze chwileczkę poczekać. To, co warto zaznaczyć, to już mówiłem w poprzednim materiale odnośnie sezonów, to że nie jest to rozwinięcie głównego wątku fabularnego, jest to kompletnie osobna sezonowa fabuła. Główny wątek fabularny będzie rozwijany dopiero w dodatkach, a dodatki, jak wiemy, są co roku. Do tego razem z sezonem jeszcze patch balansujący oczywiście, więc jakieś zmiany dla postaci. Dalej kampania, to już mamy, to już mamy, to już mamy, więc przejdźmy do tej marchewki na kiju i wyzwań sezonowych. Słuchajcie, No bo w dalszym ciągu mamy zapowiedź tego sezonu pierwszego, ale w dalszym ciągu nie mamy jakiejś takiej jasnej informacji odnośnie endgame'u i sensu rozgrywania tego endgame'u. To, czego ja się doszukałem tutaj, no to są wyzwania sezonowe, które mogą być w jakimś stopniu trudne, tak? Mamy tych chapterów sezonowych jest 7. Do tego są wyzwania sezonowe i one mogą nadać chęć rozgrywki endgame'owej, mogą nas gdzieś tutaj zachęcić dosyć mocno do tej zabawy, aczkolwiek wydaje mi się trochę, że to może być zbyt mało, więc jeżeli ta marchewka na kiju ma się pojawić, no to siłą rzeczy musi zdarzyć się to, co powinno zdarzyć się już teraz, czyli ten balans między buildami a poziomem trudności w grze, a nagradzaniem gracza powinien zostać poprawiony. I chodzi mi o te Nightmare Dungi, które okej, mamy setny level kluczy, ale w dalszym ciągu nie widzę sensu progresowania tych kluczy. W dalszym ciągu dla mnie lepszym wyborem będzie robienie zwykłego dunga, gdzie będą przeciwnicy na 95 poziomie, niż farmienie dunga na kluczu 70 poziomu, tak? Ponieważ ta progresja, jakby to poczucie progresji jest zerowe, ponieważ nie czuję się nagradzany za to, że idę gdzieś tam dalej, wyżej, wyżej, wyżej. Więc wydaje mi się, że w dalszym ciągu, pomimo tych wyzwań sezonowych, to musi być naprawione w sezonie, żeby ta zabawa była fajna i to samo tyczy się, czyli powiedzmy Echa Lilith, chociaż z samym Echem Lilith, no dobra, tu już możemy troszeczkę odpuścić, ponieważ no umówmy się, przygotowujemy się do tego bossa, robimy jakiś build konkretny, no ale to też słabo wypada, jeżeli każda klasa ma dwa buildy na krzyż, które mogą w ogóle podejść, a cała reszta buildów jest kompletnie niegrywalna, no ale dobra, okej, te bossy już sobie możemy tam powiedzmy odpuścić, przymknijmy oko, ale też nie jestem z tego zadowolony i to jest właśnie to mogłaby być ta marchewka na kiju, która sprawiałaby, że gdzieś tam byśmy widzieli ten swój cel do zrealizowania. Wydaje mi się, że same te wyzwania sezonowe to będzie za mało i liczę na to, że w sezonie pierwszym uporają się też z tymi elementami, które wymieniłem. Oczywiście nic o tym nie powiedzieli, więc wiecie, może być dosyć, dosyć różnie. Co do samych pytań i odpowiedzi, ponieważ takowe też się ukazały w trakcie tego streama, padło pytanie o respec postaci, czyli o reset paragonów i umiejętności. Twórcy nad tym sobie kminią, ale jeszcze nie ma jakichś jasnych oznak tego, żeby chcieli obniżać ceny. Natomiast w grze pojawi się Scroll of Amnesia, który będzie dawał nam jednym kliknięciem po prostu reset wszystkiego, tak? On się gdzieś tam w grze, bo wiecie, tworzymy sobie build w trakcie levelowania i on finalnie gdzieś w endgame okazuje się tragiczny.
Nie każdy gra jakoś bardzo dużo, nie każdy tego golda ma, może to się okazać, że będzie dla niego uciążliwe, żeby zresetować całą postać. Tutaj po prostu będzie taki scroll się pojawi. Sezonowe mechaniki. Padło pytanie o to, czy będą się pojawiały na Eternalu, czy na tym świecie podstawowym. I pytanie, znaczy odpowiedź na to pytanie brzmi, że z zamysłu nie. Ale jeżeli jakieś mechaniki będą bardzo dobre, jeżeli spodobają się społeczności, to wtedy będą przekładane do Eternala i będą wtedy nam te mechaniki towarzyszyły w kolejnych sezonach. Teleport do Nightmare Dunga. Padło pytanie o to, czemu teleportujemy się przed Nightmare Dungi, a nie do środka. Czemu nie do Nightmare Dunga? Nie starczyło im czasu. Po prostu odpowiedź była taka, że to była bardzo, bardzo szybka łatka, bardzo szybka implementacja, no i nie ogarnęli tego. Aczkolwiek nie było odpowiedzi jednoznacznej, takiej, że to będzie zmienione, tak? Tylko że będą coś tam pracować, generalnie takie trochę wymijanie. Stash. Stash, czyli nasz depozyt, wiedzą, że tego stasha jest za mało i nad tym pracują i mają jakieś pomysły. Ja osobiście, jak zobaczyłem stash, zobaczyłem jego wielkość, to dla mnie po prostu wiedząc, że jest sklep, to od razu wiedziałem, od razu, to znaczy nie wiedziałem, to są moje przypuszczenia. Moje przypuszczenia są takie, że to musi się pojawić w sklepie. Że to musi się pojawić w sklepie, że te zakładki będą w sklepie, ale podejrzewam, że troszeczkę się boją i też zobaczymy te sloty w jakichś innych miejscach. Może z jakichś questów, może z jakiejś przygody sezonowej, może z Battle Passa darmowego, że gdzieś one będą do zdobycia w grze, ale podejrzewam, że do kupienia w sklepie też będą. Tak czy inaczej twórcy widzą, słyszą i jakieś prace w tym kierunku są. I to tyle, moi drodzy. Oczywiście na stronie możecie też sobie zobaczyć trailer, który jest zapowiedzią tego sezonu. Oczywiście tutaj też można doczytać, że będą nowe transmogi, gdzie tytuł, wiecie, jakieś nowe itemy, tak, ale generalnie jeżeli chodzi o core, to tak naprawdę to by było na tyle. Więc do tej całej zabawy sezonowej, do tego rozwijania buildów, oczywiście to jest wszystko bardzo fajne, ale w dalszym ciągu to, co jest najważniejsze, tak mi się wydaje, że to, po co gramy w takie gry, no to gdzieś ta marchewka na kiju musi być i jeżeli oni myślą, że dostarczą nam ją w postaci tylko i wyłącznie wyzwań sezonowych, to wyjdzie z tego lipa po prostu. To wyjdzie z tego lipa. Oczywiście nie dla każdego gracza, ale lipa dla tych graczy, którzy poświęcają więcej czasu na rozgrywkę. No, dobra, bądźmy dobrej myśli, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Trzymajcie się ciepło, no i do następnego materiału. Cześć, cześć.